Siemka, z tej strony ChuckSkull, <clears throat> a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak ja się rozgrzewam do C.S 1.6, żeby fajnie strzelać głowy, żeby mieć fajną reakcję w ogóle. Tak więc zacznijmy od początku, co ja robię. Pierwsze co robię, to wchodzę w OSU, biorę mapkę jakąś króciutką, ale z jumpem fajnym, na przykład taką. I sobie gram 3-4 razy. Przedstawię wam jeden gameplay. No i tak to wygląda. No i tak sobie gram 3-4 razy. No i potem zaczynam. Znaczy 3-4 razy może być więcej, jak mi się będzie chciało. No i oczywiście różne mapki, na przykład tą, tą, tą nie, bo tak nie umiem. No i tak dalej. Dobra, to teraz kolejny etap, jak się przygotowuję do grania. Dobra, teraz jesteśmy już normalnie w CS-ie, nie żadne OSU, nie żadne inne gierki. Klikam sobie New Game i sobie odpalam trening. No. Link do mapki będzie oczywiście w opisie.
No i dobra, no i sobie biorę na przykład takiego akacza. I gdzie jest reszta? Aha. Dobrze, kolejny krok. Dobrze, kolejny krok. No to jakby mój krok. To jest, wchodzę w nowy new game. Trening. Mapka do treningu będzie oczywiście w opisie. Fajnie się boty respią. No i sobie klikam, wybieram sobie akacza. I tak. Może to będzie mało, może dużo. Ale robię tak, 200 fragów z akacza, 200 fragów z M-ki i 200 fragów z Digla. No i tak to wygląda. I tak sobie strzelam heady, fajnie. No to możecie sobie nawet wybrać kolor celownika. Działa to? Działa. No. I to już jest... Dobra, i to już to jakby kolejny etap. Kolejnym takim już decydującym etapem to już wyjście z tego. Wejście na serwer. Wchodzę w spekta. Patrzę, kto gra. I teraz najważniejsze. U mnie! Ja tego nie polecam nikomu. Patrzeć jak... Znaczy no, polecam patrzeć na innych, którzy dobrze grają. Na przykład sobie weźmy takiego... Kto tutaj jest? O, na przykład Maju. Patrzycie na niego, jak on gra. Tak, dwie rundki. Ja mam dopóki nie wykurzę cygarety. A palenia nie polecam w ogóle. <laughs> Oczywiście. No i sobie tak odpalę szluga, patrzę na niego. Patrzę jak... Sorki za to. Patrzę, jak gra.
No i tak leci.
Aha.
No jak to jest na przykład tak, widzimy, że ktoś lepiej gra, no to patrzę na niego. Wykurzę cygareta. Jestem gotów do gry. No, tak więc dzięki za oglądanie. Jak wam się to spodobało, to nie jest poradnik jak co. To jest pokazanie, jak ja się rozgrzewam. Wyłączę to ten admin spectator. To jest pokazanie, jak ja się rozgrzewam. Wy oczywiście możecie swoje sposoby mieć. Nie musi to działać absolutnie, to u mnie, ja myślę, że to działa u mnie. No tak, więc jakby się spodobało wam, to zostawcie lajka, może suba, komentarz, bardzo chętnie. Zawsze czytam. Dzięki za oglądanie i narka.